30 stycznia 1933 roku. Niemcy. Adolf Hitler zostaje mianowany kanclerzem Niemiec, a nazistowski reżim szybko zaczyna ograniczać prawa obywatelskie i prawa człowieka Żydów i innych osób uznanych za wrogów państwa i otwiera pierwszy obóz koncentracyjny Dachau, położony w pobliżu Monachium. Wśród aresztowanych są nie tylko Żydzi i więźniowie polityczni, ale także tysiące homoseksualnych mężczyzn, których naziści tropią dzięki donosom opinii publicznej, która określa ich jako perwersyjnych. Około 100 tysięcy mężczyzn zostaje aresztowanych, a ponad 53 tysiące zostaje skazanych. Osoby wysyłane do obozów koncentracyjnych należą do najbardziej wykorzystywanych grup i często są poddawane nie tylko brutalnym torturom i nieludzkim eksperymentom medycznym, ale także wykorzystywaniu seksualnemu. Ze względu na powszechną homofobię ci homoseksualni więźniowie rzadko korzystają z solidarności ze strony uprzedzonych współwięźniów i pozostają odizolowani i bezsilni w hierarchii więziennej. W czasach nazistowskich od 5 tysięcy do 15 tysięcy mężczyzn zostało uwięzionych w obozach koncentracyjnych jako homoseksualni przestępcy. Spośród nich tysiące zginęło, a ci, którzy przeżyli, zostali naznaczeni do końca życia. Pomimo faktu, że homoseksualizm był nielegalny, w połowie i pod koniec XIX wieku istniały oznaki rodzących się i rosnących społeczności homoseksualnych w Niemczech. Warunki polityczne i społeczne pozwoliły nawet ludziom na publiczne prowadzenie kampanii na rzecz dekryminalizacji stosunków seksualnych między mężczyznami i uchylenia paragrafu 175, który od 1871 roku zakazywał stosunków seksualnych między mężczyznami. Przed dojściem do władzy Adolf Hitler, przywódca partii nazistowskiej i wielu innych nazistowskich przywódców, potępiło kulturę weimarską, która była początkiem sztuki i nauki w Niemczech w latach 1918-1933 jako dekadencką i zdegenerowaną. Częścią tego potępienia było odrzucenie otwartego wyrażania seksualności w tamtych czasach, w tym widoczności społeczności gejowskich. Niektórzy prominentni naziści, w tym Alfred Rosenberg i Heinrich Himmler, byli wyraźnie homofobiczni. Jednak Hitler i inni nazistowscy przywódcy rzadko wypowiadali się publicznie na temat homoseksualizmu i skupiali się raczej na takich kwestiach, jak utworzenie państwa wielkoniemieckiego, Żydzi i gospodarka. Jeśli chodzi o politykę prawną związaną z niemieckim kodeksem karnym, partia nazistowska sprzeciwiała się wysiłkom na rzecz dekryminalizacji stosunków seksualnych między mężczyznami i uchylenia paragrafu 175. Podczas debat parlamentarnych naziści twierdzili, że stosunki seksualne między mężczyznami są destrukcyjną wadą, która doprowadzi do ruiny narodu niemieckiego.
Partia nazistowska potępiała homoseksualizm jako odchylenie od normalnego zachowania, które było całkowicie sprzeczne z jej fundamentalną wiarą w potrzebę zwiększania czystej aryjskiej populacji i prawidłowego życia rodzinnego. Naziści uważali, że celem stosunków seksualnych jest reprodukcja, a nie przyjemność i postrzegali homoseksualizm jako zagrożenie aryjskiej rasy. Twierdzili, że takie relacje powinny być nawet surowiej karane, niż zezwalało na to obecne niemieckie prawo. Jednak nawet w ruchu nazistowskim byli znani homoseksualiści, w szczególności Ernst Röhm, który użył słowa zorientowany na osoby tej samej płci, aby opisać siebie. Röhm był przywódcą SA, paramilitarnej organizacji związanej z partią nazistowską, znanej również jako oddziały szturmowe i brunatne koszule ze względu na kolor ich mundurów. Dla Ernsta Röhma jego seksualność nie była sprzeczna z ideologią nazistowską ani nie zagrażała jego roli jako przywódcy SA. W rozumieniu Röhma legalizacja stosunków seksualnych między mężczyznami nie miała na celu promowania liberalnych praw demokratycznych lub tolerancji. Uważał raczej, że chodziło o obalenie moralności głównego nurtu. Röhm napisał, że pruderia niektórych jego kolegów nazistów nie wydawała mu się rewolucyjna. Seksualność Röhma była otwartą tajemnicą w partii nazistowskiej, która przerodziła się w publiczny skandal w 1931 roku, kiedy lewicowa gazeta ujawniła, że Röhm jest gejem. Pomimo kontrowersji Hitler bronił swojego lojalnego pomocnika i wieloletniego przyjaciela, który pozostał na czele SA do 1934 roku, kiedy to nakazał egzekucję Röhma. Hitler, naciskany przez dowódców niemieckiej armii, których wsparcia potrzebował, by zostać prezydentem, nakazał SS dowodzonego przez Heinricha Himmlera zamordowanie nie tylko Röhma, ale także 300 jego ludzi, z których część również była homoseksualistami. Jednak pozycja Röhma w nazistowskim kierownictwie nie złagodziła potępienia homoseksualizmu i społeczności gejowskich przez ruch jeszcze przed jego zamordowaniem. Po tym jak naziści doszli do władzy 30 stycznia 1933 roku, starali się zlikwidować widoczne kultury gejowskie i sieci, które rozwinęły się podczas Republiki Weimarskiej, która rządziła Niemcami w latach 1918-1933. Jednym z pierwszych działań nazistów przeciwko społecznościom gejowskim było zamknięcie barów gejowskich i innych miejsc spotkań w całych Niemczech. Jednak w miastach takich jak Berlin i Hamburg niektóre bary gejowskie mogły pozostać otwarte do połowy lat 30. ubiegłego wieku. Podziemne miejsca spotkań gejów pozostały otwarte nawet później. Niemniej jednak nazistowskie zamknięcia i wzmożony nadzór policyjny znacznie utrudniły gejom kontaktowanie się ze sobą.
Kolejnym wczesnym działaniem podjętym przez nazistowski reżim była eliminacja gejowskich gazet, czasopism i wydawnictw. Gazety były jednym z głównych środków komunikacji w niemieckich społecznościach gejowskich. Ponadto nazistowski reżim zmusił również stowarzyszenia gejowskie do rozwiązania. W ramach dalszej eskalacji naziści wykorzystali nowe przepisy i praktyki policyjne do aresztowania i zatrzymania bez procesu ograniczonej liczby gejów, począwszy od końca 1933 i początku 1934 roku. Była to część większego nazistowskiego wysiłku mającego na cel ograniczenie przestępczości. Reżim nazistowski poinstruował policję, aby aresztowała osoby skazane wcześniej za przestępstwa seksualne, takie jak publiczny ekshibicjonizm, stosunki seksualne z nieletnimi i kazirodztwo. Wśród aresztowanych znalazło się wielu homoseksualistów, z których część została uwięziona we wczesnych obozach koncentracyjnych reżimu. Nazistowski niemiecki system sądowniczy wprowadził również kastrację do praktyki prawnej. Pod koniec 1933 roku sądy mogły nakazać obowiązkową kastrację niektórych przestępców seksualnych. Jednakże przynajmniej początkowo mężczyźni aresztowani na podstawie paragrafu 175 nie mogli zostać wykastrowani bez ich domniemanej zgody, ale w niektórych przypadkach mężczyźni uwięzieni na podstawie tego przepisu mogli uzyskać przedterminowe zwolnienie, jeśli dobrowolnie poddali się kastracji. Jednym z takich mężczyzn był Friedrich Paul von Grotzheim. Był on jednym z 230 homoseksualnych mężczyzn aresztowanych przez SS w styczniu 1937 roku. Von Grotzheim był przetrzymywany przez 10 miesięcy w celi bez ogrzewania, z niewielką ilością jedzenia i bez toalety. W 1938 roku został ponownie aresztowany i torturowany. Naziści w końcu go wypuścili, ale tylko pod jednym warunkiem, że zgodzi się na kastrację. Friedrich Paul poddał się operacji. W 1943 roku został aresztowany po raz trzeci i osadzony jako więzień polityczny w obozie koncentracyjnym Neuengamme. Von Grotzheim przeżył wojnę i zmarł w 2006 roku w Hamburgu w wieku 99 lat. Jesienią 1934 roku Reinhard Heydrich nakazał policji we wszystkich dużych miastach sporządzenie listy znanych homoseksualistów. Listy te stały się znane jako różowe listy, choć nie tak nazywali je naziści czy policja. Pod koniec 1934 roku Gestapo, które było oficjalną policją polityczną, przeprowadziło naloty na bary gejowskie i dokonało masowych aresztowań homoseksualnych mężczyzn, z których większość nie była zaangażowana w politykę. Wielu mężczyzn oskarżonych o homoseksualizm przyznało się do czynów, które nie podlegały karze na mocy paragrafu 175, oczekując zwolnienia. Zamiast tego byli oni źle traktowani i osadzani w obozach koncentracyjnych, takich jak Lichtenburg czy Dachau.
Te wczesne środki były dopiero początkiem nazistowskiej kampanii przeciwko homoseksualizmowi. Trzy wydarzenia w latach 1934-1936 zradykalizowały kampanię nazistowskiego reżimu przeciwko homoseksualizmowi i doprowadziły do bardziej systematycznego prześladowania gejów. Pierwszym z nich było zabójstwo Ernsta Röhma i innych przywódców SA na przełomie czerwca i lipca 1934 roku. Zabójstwa te zmieniły sposób, w jaki nazistowska propaganda mówiła o homoseksualizmie. Röhm i inni przywódcy SA zostali zamordowani na rozkaz Hitlera w ramach walki o władzę na najwyższych szczeblach niemieckiego rządu i partii nazistowskiej. Ale po czystce nazistowska propaganda wykorzystała seksualność Röhma, aby usprawiedliwić zabójstwa. W ten sposób wykorzystywano uprzedzenia ludności niemieckiej wobec seksualności osób tej samej płci. Po drugie, w czerwcu 1935 roku naziści zmienili paragraf 175 ustawy niemieckiego kodeksu karnego, która zakazywała stosunków seksualnych między mężczyznami. Zgodnie z nową nazistowską wersją ustawy, szeroki zakres intymnych i seksualnych zachowań mógł być i był karany jako przestępstwo. Ponadto nazistowska nowelizacja stanowiła, że akty seksualne między mężczyznami bez zgody i pod przymusem mogły skutkować wyrokiem do 10 lat ciężkich robót w więzieniu. Nowelizacja zapewniła nazistowskiemu reżimowi narzędzia prawne niezbędne do ścigania i prześladowania mężczyzn zaangażowanych w zachowania tej samej płci w znacznie większej liczbie niż wcześniej. Wreszcie w 1936 roku przywódca SS i szef niemieckiej policji Heinrich Himmler utworzył Centralne Biuro Rzeszy do spraw zwalczania homoseksualizmu i aborcji. Biuro to było częścią Kripo, która była policją kryminalną i ściśle współpracowała z Gestapo. Notorycznie homofobiczny Himmler postrzegał zarówno homoseksualizm, jak i aborcję jako zagrożenia dla niemieckiego przyrostu naturalnego, a tym samym dla losu narodu niemieckiego. Nazistowska kampania przeciwko homoseksualizmowi nasiliła się w latach 1935-1936. Od tego momentu reżim w mniejszym stopniu skupiał się na zamykaniu miejsc spotkań gejów. Zamiast tego naziści priorytetowo traktowali aresztowanie poszczególnych mężczyzn na mocy paragrafu 175. W rozumieniu nazistów mężczyźni ci byli przestępcami homoseksualnymi, a tym samym przestępcami i wrogami państwa. Himmler uważał, że atakowanie tych mężczyzn było konieczne dla ochrony, wzmocnienia i rozprzestrzeniania się narodu niemieckiego. Nakazał Kripo i Gestapo sumiennie prowadzić kampanię przeciwko homoseksualizmowi. I tak się stało. Te siły policyjne stosowały naloty, donosy oraz surowe metody przesłuchań i tortur, aby wytropić i aresztować mężczyzn, którzy ich zdaniem naruszyli paragraf 175.
W połowie i pod koniec lat 30. XX wieku policja przeprowadziła naloty na bary i inne miejsca spotkań, które jej zdaniem były popularne wśród homoseksualistów. Policja ustawiała kordony wokół barów i innych miejsc i przesłuchiwała każdego, kto wydawał się podejrzany. Niektórzy mężczyźni złapani podczas nalotów byli wypuszczani, jeśli nie było na nich dowodów. Ci, których policja uznała za winnych, byli sądzeni za naruszenie paragrafu 175 lub w niektórych przypadkach wysyłani bezpośrednio do obozu koncentracyjnego. Naloty policyjne były publicznymi i głośnymi przejawami nazistowskiej kampanii przeciwko homoseksualizmowi. Poprzez naloty policja groziła i zastraszała społeczności gejowskie i osoby prywatne. Naloty nie były jednak szczególnie skuteczne. Podstawowym środkiem, za pomocą którego policja tropiła mężczyzn w związku z domniemanym naruszeniem paragrafu 175, były informacje lub donosy od społeczeństwa. Sąsiad, znajomy, kolega, przyjaciel lub członek rodziny mógł poinformować policję o swoich podejrzeniach. Wielu Niemców zgadzało się z nazistowskim podejściem do homoseksualizmu. Osoby denuncjujące określano mianem zniewieściałych, niemęskich i perwersyjnych. W przeciwieństwie do nalotów, donosy były bardzo skutecznym narzędziem represji i zaowocowały być może dziesiątkami tysięcy aresztowań i wyroków skazujących. Gestapo i Kripo przesłuchiwały zarówno mężczyzn złapanych podczas obław, jak i tych zadenuncjowanych. Podczas tych często brutalnych fizycznie i psychicznie przesłuchań policja często nalegała na pełne przyznanie się do winy. Pod presją ostrych przesłuchań i tortur mężczyźni byli zmuszani do podawania nazwisk swoich partnerów seksualnych. To z kolei pomagało policji zidentyfikować innych mężczyzn do aresztowania i przesłuchania. W ten sposób policja złapała całe siatki gejów. Geje reagowali na nazistowskie prześladowania na różne sposoby i nie wszyscy podejmowali takie same decyzje. Nie wszyscy też mieli taki sam wybór. Geje skategoryzowani przez nazistowski reżim jako Aryjczycy mieli znacznie więcej możliwości niż ci skategoryzowani jako Żydzi lub Romowie i Sinti. Żydowscy i romscy homoseksualiści przede wszystkim byli prześladowani z powodów rasowych. Niektórzy homoseksualiści, zwłaszcza ci z zasobami finansowymi, mogli próbować ukryć swoją seksualność i zewnętrznie się dostosować. Niektórzy zerwali kontakty z kręgami przyjaciół lub wycofali się ze strefy publicznej. Inni przenieśli się do nowych miast, na wieś, a nawet do innych krajów. Niektórzy homoseksualni mężczyźni zawierali również fikcyjne małżeństwa.
Byli też homoseksualiści, którzy podjęli ryzyko przeciwstawienia się nazistowskiemu państwu z powodów politycznych i osobistych. Niektórzy homoseksualiści pomagali ukrywać Żydów lub dołączyli do podziemnych antynazistowskich grup oporu. Tak było w przypadku Willema Arendusa, homoseksualnego członka holenderskiego ruchu oporu, który 27 marca 1943 roku podczas niemieckiej okupacji Holandii wziął udział w ataku na amsterdamskie biura ewidencji ludności. Jego grupie udało się zniszczyć 800 tysięcy dowodów tożsamości Żydów i innych osób poszukiwanych przez nazistów, co stanowiło 15% rejestrów. Jednak wkrótce po ataku jego oddział został zdradzony i 1 kwietnia 1943 roku naziści aresztowali Arendusa. Przyznał się do winy i wziął na siebie całą odpowiedzialność, co mogło być powodem, dla którego dwóch młodych lekarzy uniknęło egzekucji, a zamiast tego otrzymało wyroki pozbawienia wolności. Przed egzekucją Arendus zadbał o to, by opinia publiczna wiedziała, że on i dwóch innych mężczyzn z grupy byli gejami, prosząc przyjaciela lub swojego prawnika, by proszę powiedzieć ludziom, że homoseksualiści mogą być odważni. Willem Arendus został stracony 1 lipca 1943 roku w wieku 48 lat. Nie wszyscy z około 100 tysięcy mężczyzn aresztowanych na podstawie paragrafu 175 podczas nazistowskiego reżimu podzielili ten sam los. Zazwyczaj aresztowanie prowadziło do procesu przed sądem. Sąd albo uniewinniał, albo skazywał oskarżonego i wymierzał mu karę pozbawienia wolności. Odsetek skazanych wynosił około 50%. Większość skazanych mężczyzn była zwalniana po odbyciu kary pozbawienia wolności. W rzadszych przypadkach Kripo lub Gestapo wysyłały mężczyznę bezpośrednio do obozu koncentracyjnego jako przestępcę homoseksualnego. Zazwyczaj, ale nie zawsze, mężczyźni wysłani w ten sposób do obozów koncentracyjnych byli wielokrotnie sądzeni lub mieli inne okoliczności obciążające. Od 5 tysięcy do 15 tysięcy mężczyzn zostało uwięzionych w obozach koncentracyjnych jako homoseksualni przestępcy. Ta grupa więźniów była zazwyczaj zobowiązana do noszenia naszywki z różowym trójkątem na swoich obozowych mundurach. Odznaki te umożliwiały strażnikom SS identyfikację domniemanego powodu uwięzienia. Różowy trójkąt zwracał uwagę na tę populację więźniów jako odrębną grupę w systemie obozów koncentracyjnych. Według relacji ocalałych, więźniowie z różowym trójkątem byli jedną z najbardziej wykorzystywanych grup w obozach. Strażnicy SS mordowali homoseksualnych więźniów z okrucieństwa lub podczas sadystycznych zabaw. Odnotowano, że SS używało różowych trójkątów na klatkach piersiowych mężczyzn jako celów do strzelania dla wprawy. W połowie 1942 roku prawie wszyscy z 200 homoseksualnych więźniów w Sachsenhausen zostali straceni.
Czasami więźniom z różowym trójkątem przydzielano najbardziej wyczerpujące i wymagające prace w obozowym systemie pracy. W obozach takich jak Mauthausen i Flossenbürg standardową praktyką było doprowadzanie więźniów homoseksualnych do śmierci, którą następnie ukrywano jako spowodowaną przyczynami naturalnymi. Często byli oni poddawani nie tylko przemocy fizycznej, ale także seksualnej. Więźniowie różowego trójkąta byli gwałceni przez strażników obozowych, a także współwięźniów. Ponadto byli bici i publicznie upokarzani. W obozie koncentracyjnym Buchenwald więźniowie homoseksualni byli również poddawani eksperymentalnemu leczeniu tyfusu lub nieludzkim eksperymentom medycznym, takim jak próba zmiany ich orientacji seksualnej poprzez wszczepienie peletki uwalniającej testosteron. Większość ofiar zmarła wkrótce potem. Homoseksualni więźniowie byli również wykorzystywani do testowania opiatów i perwitinu lub poddawani eksperymentalnemu leczeniu oparzeń fosforem w Sachsenhausen. Począwszy od listopada 1942 roku, komendanci obozów koncentracyjnych oficjalnie mieli prawo nakazać przymusową kastrację więźniów o różowych trójkątach. W obawie przed poczuciem winy uprzedzeni współwięźniowie unikali więźniów różowego trójkąta, którzy pozostawali odizolowani i bezsilni w hierarchii więziennej. Więźniowie homoseksualni rzadko otrzymywali wsparcie od innych więźniów, co dla wielu z nich stanowiło narzędzie przetrwania, takie jak dostęp do żywności i odzieży. Józef Kohut, uwięziony na mocy paragrafu 175, miał 24 lata, gdy został aresztowany w marcu 1939 roku, kiedy przechwycono jego kartkę świąteczną do kochanka. Po wojnie wspomniał, jak w Sachsenhausen, gdzie przybył w styczniu 1940 roku, geje nie mogli ponosić żadnej odpowiedzialności. Nie mogli rozmawiać z więźniami z innych bloków lub z innymi odznakami, ponieważ uważano, że będą próbowali uwieść innych więźniów. Ich blok był zajmowany tylko przez homoseksualistów z około 250 mężczyznami w każdym skrzydle. W nocy było tak zimno, że na szybach tworzyła się centymetrowa warstwa lodu, ale mimo to homoseksualni więźniowie byli zmuszani do spania w koszulach nocnych i trzymania rąk poza kołdrą. Miało to zapobiegać masturbacji. Każdej nocy odbywało się kilka kontroli, a każdy przyłapany bez bielizny lub z rękami pod kołdrą był wyprowadzany na zewnątrz, gdzie wylewano na niego kilka wiader wody i zmuszano do stania na zewnątrz przez godzinę na mrozie. Tylko kilka osób przeżyło takie traktowanie. Zabroniono im również zbliżania się do innych bloków na odległość mniejszą niż 5 metrów, a każdy, kto został na tym przyłapany, był biczowany na koniu i otrzymywał co najmniej 15 do 20 batów. Józef Kohut przeżył wojnę i w 1946 roku poznał swojego partnera, z którym pozostał aż do śmierci w 1994 roku w wieku 79 lat.
W obozach koncentracyjnych fakt, że więźniowie mówili po niemiecku, zapewniał im pewną ochronę, dając dostęp do mniej uciążliwych prac, takich jak stanowiska administracyjne. Niektórzy młodsi, bardziej atrakcyjni mężczyźni mogli uzyskać korzyści ze związku seksualnego z kapo lub strażnikiem SS. Niemniej jednak typowa izolacja więźniów homoseksualnych znacznie utrudniała im przetrwanie. Uważa się, że w obozach zginęło co najmniej 3100 do 3600 więźniów Różowego Trójkąta. Homoseksualiści mogli być więzieni i prześladowani w obozach koncentracyjnych z powodów innych niż ich seksualność. Niektórzy geje byli wysyłani do obozów jako przeciwnicy polityczni, Żydzi lub jako przedstawiciele innych kategorii więźniów. W takich przypadkach ich seksualność była zazwyczaj drugorzędna w stosunku do powodu ich uwięzienia i nosili oni odznakę odpowiadającą ich oficjalnej kategorii więźniów. Druga wojna światowa rozpoczęła się 1 września 1939 roku. Mimo że liczba mężczyzn aresztowanych na podstawie paragrafu 175 utrzymywała się przez cały okres wojny, zmalała, gdy potrzeby wojny wzięły górę nad nazistowską kampanią przeciwko homoseksualizmowi. Wielu mężczyzn skazanych na podstawie paragrafu 175 dołączyło do niemieckiego wojska lub zostało do niego wcielonych. Wojsko potrzebowało siły roboczej i w większości przypadków uważało, że seksualność żołnierza ma drugorzędne znaczenie. Tak było w przypadku Albrechta Beckera, niemieckiego scenografa, fotografa i aktora, który został uwięziony przez nazistowski reżim pod zarzutem homoseksualizmu na mocy paragrafu 175. Jednak pod koniec wojny, gdy niemiecka armia potrzebowała więcej mężczyzn, Becker został zwolniony, aby służyć na froncie wschodnim, co robił do 1944 roku. Albrecht Becker należał do tych, którzy przeżyli wojnę i zmarł w 2002 roku w Hamburgu w wieku 95 lat. Pod koniec wojny naziści zniszczyli wiele dokumentów, w tym archiwum Centralnego Urzędu Rzeszy do spraw zwalczania homoseksualizmu i aborcji. Naukowcy szacują, że w okresie nazistowskiego reżimu doszło do około 100 tysięcy aresztowań na podstawie paragrafu 175. Ponad 53 tysiące zakończyło się wyrokami skazującymi. Wiosną 1945 roku żołnierze alianccy wyzwolili obozy koncentracyjne i uwolnili więźniów, w tym tych noszących różowy trójkąt. Jednak koniec wojny i klęska nazistowskiego reżimu niekoniecznie przyniosły poczucie wyzwolenia dla homoseksualnych mężczyzn, którzy nie tylko pozostali zmarginalizowani w niemieckim społeczeństwie, ale także stosunki seksualne między mężczyznami pozostały nielegalne w Niemczech przez większą część XX wieku.
Wielu mężczyzn odsiadujących wyroki za rzekome naruszenie paragrafu 175 pozostało w więzieniu nawet po wojnie, a dziesiątki tysięcy kolejnych zostało skazanych w erze powojennej. Homoseksualizm został zdekryminalizowany w Niemczech Wschodnich w 1968 roku, a to samo stało się w Niemczech Zachodnich w 1969 roku. Dopiero w latach 90. niemiecki rząd uznał prześladowanych homoseksualistów za ofiary nazistowskiego reżimu. Kiedy w 2002 roku rząd unieważnił nazistowskie wyroki skazujące za paragraf 175, homoseksualiści, którzy ucierpieli z rąk nazistów, po raz pierwszy uzyskali prawo do odszkodowania pieniężnego od niemieckiego rządu za niesprawiedliwość popełnioną wobec nich. Z powodu utrzymujących się uprzedzeń wobec seksualności osób tej samej płci i ciągłego egzekwowania paragrafu 175 przez większą część XX wieku, wielu gejów bało się dzielić swoimi zeznaniami lub pisać wspomnienia. Nigdy nie wolno nam zapomnieć o tych mężczyznach, którzy albo zginęli, albo przeżyli i zostali naznaczeni do końca życia. Ich historie i cierpienie muszą na zawsze przypominać nam o niebezpieczeństwach związanych z dyskryminacją, rasizmem i nienawiścią wobec siebie nawzajem, ponieważ historia często się powtarza. Dziękujemy za oglądanie kanału World History. Pamiętaj, aby polubić i zasubskrybować oraz kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić naszych kolejnych odcinków. Dziękujemy i do zobaczenia następnym razem na kanale.